Wizja wprowadzenia obowiązkowej karty PK od lat wzbudza kontrowersje wśród mieszkańców. Wiele wątpliwości wynika jednak z niewiedzy. Postanowiliśmy dowiedzieć się, czym właściwie jest poznańska karta aglomeracyjna.
Karta PK to jest nowoczesne rozwiązanie informatyczne, to jest tak naprawdę nośnik biletów okresowych, ale także te portmonetki, które umożliwi opłacanie przejazdów jednorazowych od 1 lipca.
W Poznaniu stacjonuje ponad 100 tysięcy studentów. Ci, którzy wyrobili legitymację przed połową 2012 roku, od lipca nie doładują ich już biletami komunikacji miejskiej. Pozostaje im przystosować się do nadchodzących zmian i zaopatrzyć się w nowoczesną PK, a ta, jak zaraz usłyszymy, da się lubić.
Nie jestem z Poznania. Docierając tutaj we wrześniu, niestety nie miałam jeszcze legitymacji studenckiej, a więc zmuszona byłam do innej formy biletu. Ułatwia mi to poruszanie się po mieście. Nie muszę kupować biletów jednorazowych. Legitymacja studencka w tej chwili nie jest mi tak potrzebna, więc uważam to za dobrą formę <laughs> biletu.
Jednak nie wszyscy poznaniacy są do projektu tak pozytywnie nastawieni. Ci, którzy cokolwiek na temat PEKI słyszeli, obawiają się utrudnień związanych z jej użytkowaniem w praktyce. Pozostali nie posiadają żadnych informacji lub też takie, które w dużym stopniu mijają się z prawdą.
Nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie, czy to będzie działało w ten sposób, że my mamy dotykać tych czytników, czy ona będzie automatycznie się kasowała.
Jest tłum ludzi w tramwaju, w autobusie i co, mają odbijać za każdym razem?
Większość obaw jest jednak całkowicie nieuzasadniona.
W przypadku biletów okresowych tak naprawdę dla pasażera nic się nie zmienia. Jeżeli ktoś będzie korzystał z te portmonetki, czyli będzie płacił za konkretną liczbę przejechanych przystanków, czyli to jest taki jakby odnośnik biletów jednorazowych dzisiejszych, tutaj nie ma innej możliwości, będzie trzeba kartą kliknąć na wejściu i wyjściu, bo inaczej nie da się określić długości podróży, a za faktyczną liczbę przejechanych przystanków będziemy płacić.
Poznańska karta aglomeracyjna obowiązywać zacznie od początku lipca bieżącego roku. Lepiej jednak wyrobić ją wcześniej, a swoją wiedzę na temat zmian uzupełnić, aby nie dać się później zaskoczyć kontrolerom. Wprowadzenie PEKI będzie miało bez wątpienia duży wpływ na komfort korzystania z komunikacji miejskiej. Czy pozytywny? Przyjdzie nam to ocenić za niecałe pół roku.
Piwo, piwko, browar. Umiłowany napój studentów, nieodzowny element studenckich imprez. Nie bez przyczyny piwo stało się jednym ze sztandarowych trunków spożywanych przy okazji spotkań towarzyskich. Wśród studentów coraz częściej można spotkać smakoszy, którzy w piwie dostrzegają nie tylko napój alkoholowy. Dobry smak nie znaczy wcale wysokiej ceny, o czym można przekonać się wędrując po poznańskich szlakach piwnych, które oferują odwiedzenie ciekawych miejsc i skosztowanie piw z najróżniejszych zakątków świata.
Jeżeli spojrzymy na tę listę, każdy z nas na pewno będzie kojarzył chociażby parę miejsc, które są tutaj wymienione. Załóżmy, że od nich zaczniemy naszą piwną przygodę ze szlakiem, a wypełnienie tych miejsc w paszporcie sprawi, że zwrócimy się w stronę tych miejsc, które były nam wcześniej nieznane, tym samym poznając trochę Poznań od strony, której go wcześniej nie znaliśmy.
Organizatorzy z myślą o studentach i ich zamiłowaniu do promocji stworzyli książeczkę, która umożliwia zakupienie trunku po okazyjnej cenie. Wytrwali podróżnicy po świecie piwa otrzymują taką przepustkę, która łączy się z wieloma bonusami.
Idea szlaków piwnych skupia się wokół paszportu piwnego. Przedstawia on wszystkie możliwe zniżki, jakie uczestnik szlaku piwnego może uzyskać w poznańskich pubach. Jak kupisz dzisiaj paszport piwny, to za tydzień, za miesiąc, za dwa, za trzy, za pół roku jak najbardziej też będzie można wykorzystać miejsca, które tobie jeszcze zostaną.
Wielu zaskoczy fakt, że piwo to nie tylko wywar ze zboża doprawiony odrobiną chmielu. Koneserzy zwracają uwagę na kolor, zapach i smakową kompozycję. Okazuje się, że piwo to znakomity dodatek nie tylko do solonych przekąsek. Co więc jest takiego specjalnego w regionalnych piwach?
Takiego piwa dobrego, regionalnego, możemy sobie rzucić nazwą, nie wiem, na przykład Ciechana, możesz spokojnie wypić do kolacji, do dobrej kolacji, a normalnego piwa koncernowego no nie zdzierżyłbyś przy kolacji, bo byś czuł alkohol, tak, mało nutek smakowych i rzeczywiście albo piwa są nagazowane, albo bez smaku, tak, piwa koncernowe. Także warto zapłacić kilka złotych więcej czasami, a kupić dobre piwo regionalne.
Piwo to nieodłączny element imprez. Pić można, czasami nawet należy, dla zdrowia czy smaku. Trzeba tylko zachować umiar, a picie stanie się przyjemnością i nawet wątroba będzie nam wdzięczna. Niektórzy od zawsze, niektórzy od wczoraj. Czasem z wyboru, a czasem zmuszeni przez sytuację. O kim mowa? Single, czyli sami, ale nie samotni. Już niedługo obchodzą swoje własne święto. Święto Niepodległości, szerzej znane jako walentynki.
Z serduszkami, z zakochanymi parkami wszędzie, pełno ludzi w różnych kawiarniach, restauracjach, w kinie i najlepiej dlatego spędzić je w jakiś niekonwencjonalny sposób.
Kiedy serduszka atakują cię z każdej strony, czerwone dekoracje czyhają na twoją nieuwagę, a babcia po raz kolejny nieznośnie przypomina o tym, że nie masz partnera, to znak, że zbliża się 14 lutego.
Jak w ten dzień radzą sobie ci niezakochani?
Mam nadzieję, że już wtedy będę miał wszystkie oceny i będę mógł spokojnie zagrać na swojej konsoli i spotkać się z moimi kumplami.
Pójdę gdzieś może na siłownię, może sobie piłkę pokopię, bicepsy sobie przypakuję i wiadomo, jeśli będzie chodziło na imprezy, może jedna tu, druga tam.
W tym roku walentynki spędzam ze swoją przyjaciółką, która jest po związku i ma złamane serce, więc na pewno będą to zakrapiane walentynki. Jedziemy razem do Warszawy na imprezę i mam nadzieję, że będzie to udana impreza.
Nie rejestrują się desperacko na portalach randkowych, nie rozpaczają, nie czekają na idealnych partnerów i na pewno nie szlochają przy romantycznych komediach. Właściwie single dostrzegają same plusy swojej sytuacji.
Nie mam tak, że jak widzę parę zakochanych, to im zazdroszczę w jakikolwiek sposób, bo być może to oni mi powinni pozazdrościć, a facet ma problem, no bo ma kobietę po prostu.
Korzystam z życia, imprezuję, cieszę się, poznaję nowych ludzi, same korzyści.
Zamiast rozpaczliwie szukać partnera, single idą za radą Beyoncé, która śpiewała Me, Myself and I i wolą skupić się na sobie. Może faktycznie warto pozwolić sobie odpocząć w ten cudownie czerwony dzień i zrobić coś tylko dla siebie? Kurier Akademicki w poszukiwaniu prawd życiowych postanowił odkryć dotychczas niezbadane. Pytanie było proste. Co robią wykładowcy w trakcie sesji zimowej? Aby na nie odpowiedzieć, wybraliśmy się na egzaminy i zgłębiliśmy wiedzę tajemną wśród zestresowanej młodzieży akademickiej.
Sprawdzają poprawki.
A jakieś zajęcia rozrywkowe?
No wiem, z tego co wiem, to jeden nasz wykładowca, dr Gil, jeździ na nartach.
W trakcie przerwy zimowej podejrzewam, że wykładowcy, no niektórzy pewnie jadą gdzieś na narty, ponieważ myślę, że to jest dość popularny sposób spędzenia czasu wśród wykładowców, na przykład na naszym wydziale.
Jak się okazuje, narty to według studentów jedyna rozrywka wykładowców podczas przerwy zimowej. Chyba że uciechą nazwać odbieranie maili.
Przede wszystkim odbierają maile od studentów, którzy w ciągu semestru nie zdążyli wszystkiego zaliczyć i umawiają się na jakieś poprawki albo ewentualne dopytywania.
To nie wszystko. W życiu wykładowcy podobno są też inne radości.
Myślę, że więcej czasu spędzać na tym, żeby jak najszybciej nasze egzaminy poprawić, ale to już jest taka moja drobna sugestia.
Zapewne studenci również chcieliby skorzystać z odśnieżonych stoków. Niestety, najświeższe wieści donoszą, iż nie mają na to wiele czasu.
Myślę też, że korzystają skwapliwie z czasu wolnego i próbują wypocząć. I dlatego też bardzo się spieszą, żeby wszystko zaliczyć i trochę pooddychać świeżym, może górskim powietrzem, a może w jakimś innym uroczym miejscu czy urokliwym miejscu.
Czy to oznacza, że na narty możemy pojechać dopiero, gdy zostaniemy wykładowcami? Na szczęście okazuje się, że był ktoś, kto poznał całą prawdę na temat przerwy zimowej w wykonaniu żaków.
Studenci podczas zimowej przerwy próbują po prostu odpocząć, także jak najszybciej zdać wszystkie egzaminy i gdzieś wyjechać na jakieś, nie wiem, narty albo jakoś inaczej, ale jednak rekreacyjnie spędzić ten czas.
Jak wykazało nasze śledztwo, jeśli na narty, to tylko z dostępem do internetu, skrzynki mailowej i USOS-a.